Mam Kamasutrę, ja bardzo dziękuję, że pani powiedziała o Kamasutrze, bo to jest naprawdę przepięknie pokazana.
Bo my tutaj dyskutujemy o pornografii i o Kamasutrze.
Nawet pozycje seksualne są pokazane nie w kontekście takim ginekologicznym, erotycznym, uprzedmiotawiającym ciało kobiety, czy przygotowanie, tak?
Tak.
Proszę zobaczyć, czy apetycznie kobieta i mężczyzna.
No dobrze, ale powiedz. Fajnie, ale są goli, prawie że czy pół goli.
Ciało kobiety i mężczyzny jest przepiękne, odpowiednio pokazane. Po to jesteśmy stworzeni, żeby pokazywać, ale odpowiednio.
No dobrze, ale powiedz mi, czym się to różni od tamtego? Tam są goli, mają co prawda spojrzenie sobie w oczy, a tutaj nie muszą spojrzeć, bo oni już przeżywają.
Nie, no to jest... Dla mnie jest to erotyczne, uprzedmiotawiające kobiety wizerunek, ciało.
A tu też jest mężczyzna, dlaczego uprzedmiotawiając? Przecież ona przeżywa, bo ona tego pragnie.
A skąd my wiemy, czego ona pragnie, tak?
No popatrz, jak ona wygląda na twarzy.
Tu widzę pragnienie dwóch osób. Tu widzę.
Tam jest pragnienie, oni już są w dalszym etapie akcji.
I taka jest różnica między mężczyzną i kobietą, że dla mnie jest to piękna wstęp, gra osób, które po, pożądają i też podążają za sobą, tak?
Tak. A ci też przecież podejrzają, tylko powiem ci jeszcze, o co chodzi.
Zespolenie ciała i duszy.
Zasugerowałeś się najprawdopodobniej to, że to jest kamasutra, a to jest pisemko takie quasi pornograficzne. I popatrz, jaka jest różnica w tych obrazach.
Patrzymy na zdjęcie,
Tam jest taka mgiełka. A tutaj jest to wszystko narysowane bardzo, bardzo ostro.
bo tam jest to, czego my kobiety oczekujemy. Bliskości, atmosfery, przyjaźni i to wszystko tu jest w tym obrazie, tak?
Ale to jest czysty seks. Przecież to nie jest brzydkie.
Ja wybieram to.
No, na ścianie bym tego nie powiesił, to prawda.
Ciekawie, co nasi telewidzowie.
No ale żonie mógłbym pokazać.